Co mam dla Was, moi drodzy? Mam dla Was moją książkę, wyczekaną pozycję na rynku. Wyczekana, bo to moje pierwsze dziecko. Kochaj, mam nadzieję, że nie ostatnie. Dla Was, dla osób, które mnie obserwują na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie, na TikToku. Dla Was, moi drodzy, tu specjalnie pierwsi wiecie o tym, że to jest moja książka, wyszła w dniu dzisiejszym, a więc dzisiaj rozpoczynamy od godziny 12 przedsprzedaż z moim autografem w specjalnej cenie, ale uwaga, tylko 3 dni. Do piątku do godziny 12 znajdziesz ją na sklepie www.wielkalitera.pl. Moi drodzy, moja droga do dobrostanu. Cztery komnaty, klub, klucz do życia w równowadze. Moje tipy, moje opowieści, moi pacjenci, wszystko to, co wiem, zawarłam właśnie tu. Naprawdę jestem dzisiaj ogromnie wzruszona, ale uwierzcie mi, że wyczekiwana niespodzianka dla Was to dla mnie naprawdę wielki wyczyn. Bardzo się cieszę z tego powodu, że mogłam napisać książkę. Dziękuję wszystkim, którzy we mnie nie wątpili i cały czas mnie wspierali i wspierają.